Cześć, hej, witam wszystkich. Udało mi się znaleźć wersję z misjami na pustyni. Także pasuje zobaczyć, co tu jest nowego. Na pewno poziom trudności, postacie możliwe do wyboru, ale nie będę zmieniał. Jakoś niespecjalnie mi się podobają. <laughs> Dobra, a tu jeszcze co widzę, tu widać, że ma wykupiony ktoś lepszy hełm. I ten hełm się pojawia na tym chłopku, co w mojej wersji gry w dżungli nie było. Po prostu jak wykopywałem, to on wyglądał dalej, dalej tak samo. Zobaczymy, czy tu będzie inaczej. Tu jest wszystko takie same. To jest troszkę inne.
Misja pierwsza. Desert. Wędrowne obozy.
Jest polski lektor.
Jestem niepokonany.
Jest ogólnie polski dubbing. Przeciwnicy już nie stękają i nie warczą, tylko coś mówią.
Co z tobą?
Hej, tu jestem. A kuku.
No, co z tobą?
No hej. No.
Ciekawe, czy że <clears throat> o co chodzi, że w trudny tryb, czy więcej wrogów, czy więcej obrażeń dostaje, czy co?
Hej, tu jestem.
Wrogów jest sporo, faktycznie, aż zginąłem. Filmik mi się oczywiście nie włączy. Nie wiem dlaczego.
Misja pierwsza. Desert. Wędrowne obozy.
No dobra, nie zdarzyło mi się zginąć w tamtej wersji gry, jak nagrywałem.
Jestem niepokonany. Dalej.
No ale to był tryb normalny.
Oho, no dalej.
Dobra, trzeba troszkę ostrożniej to robić. Troszkę na pałę poszedłem na środek tego pola.
Złap
No, co z tobą?
No, co z...
Podejdziemy to, czy nie? Udało się. Ach. Może być ciężko.
Kurczę, kolejna baza.
Złap mnie.
No dobra, trzeba ją rozwalić. Nie czekamy. Muszę zmieniać rękę, żeby szybciej klikać. Tego pasuje kupić lepszą broń. Ceny poszły mu ostro w górę.
Hej, tu jestem.
No to trzeba będzie zbierać sporo tych klocków.
A kuku.
Złap mnie.
W innym wypadku może być problem.
Hej, tu jestem.
Gdzie? Tu jesteś. Tam jeszcze są. Okej, tam pisało, żeby znaleźć obozy tubylców. <clears throat>
Halo, halo.
No, hej.
To jest nasz pierwszy obóz.
No, co z tobą?
No, kurczę. Nie wiem, czego tu jest huśtawka.
No, dalej.
Hej, tu jestem. A kuku.
A kuku.
A kuku.
Dobra. Zaraz się wrócę, bo tam wyglądało, jakby były jakieś ruiny czy coś. Pusta budka. On pewnie będzie strzelać. Oczywiście. Chyba tam do tych ruin było. Spróbujemy.
Oho.
To tu będzie pierwszy. Tu dwóch. A i baza już strzela. Nie, nie, nie. To najpierw pasuje zdjąć tych, co na piechotę chodzą. Aha. To są te całe ruiny.
No, co z tobą?
Uda się? Okej, mało brakowało. Jest życie, dobra. Czyli tu już załatwione. Tędy się wrócimy do tej wioski numer 3 chyba. Tak, to jest ona. No to idziemy tutaj. Tu jeszcze zobaczę, co jest. Chyba niewiele.
Jestem niepokonany.
Nie wiem, czy to mówią ci przeciwnicy, czy ten mój.
Hej, hej.
Hej, hej.
No, dalej. No, co z tobą?
O, idzie się to pogubić.
Jestem niepokonany, no. Niepokonany, no. Halo, halo.
No, co z tobą?
380, jeszcze trochę brakuje do karabinu maszynowego. To jest... Tak, to jest obóz numer 3, czyli tu już byliśmy. Zbiorę sobie tylko tą puszkę, słoik. Co to jest? Słoik. I kontynuujemy w tamtą stronę.
Hej. Złap mnie.
Dobra, idziemy w prawo.
A kuku. Oho.
Hej, hej. Halo, halo.
Nie doczytałem, czy mamy tu jakiś limit czasowy.
No, dalej.
Hej, hej.
A kuku.
Mam nadzieję, że nie, bo chciałbym jak najwięcej zobaczyć.
No dalej.
Bo jeszcze nigdy nie widziałem tej mapki.
Oho.
Tylko słyszałem, <laughs> że są jeszcze inne misje niż te w dżungli.
Jestem niepokonany, no.
Chyba psuje się zaraz wrócić po karabin maszynowy. I tak chyba zrobię. Martwi mnie tylko, że niewiele amunicji tutaj leży. W przeciwieństwie do dżungli, gdzie było na każdym kroku praktycznie.
No, dalej.
Hej.
O, jest coś. Co to? Dające się chłopki.
Jestem niepokonany.
Tu mamy jedną skrzynkę. Ale wciąż szybciej ubywa tej amunicji niż ją uzupełniam. No nic. Ile to kosztuje amunicja? Też sporo. Pozbieram, bo już się chyba nie będę wracać. Idziemy tędy. Jest dodatkowe życie.
Hej.
No dalej.
No, dalej. A kuku.
Gdzie to jest? Z tym karabinem może się szybciej troszkę skończyć ta amunicja.
Jestem niepokonany.
Ten co tak stoi?
<laughs> A kuku.
Hej, hej.
Aha, też się poddaje.
No, dalej.
U.
Jeszcze nie zbieram.
Złap mnie.
Jakby się czasem mogło później przydać.
No, dalej.
Okej. Przyjrzałem się jeszcze pudełku gry, co jest pokazywane po przejściu. Tam, gdzie pisze Coming Soon, w sensie zapowiedź pełnej wersji. I tam na pudełku jest napisane za wybuchem schowane 18 misji. Okej, tego się nie spodziewałem. Pojawiła się wioska. Więc skoro miało być 18 misji, to te 4 z dżungli to mogło być nie wszystko, w sensie jeśli chodzi o dżunglę.
Złap mnie. Hej.
Są jakieś dziwne rzeczy są tutaj.
A kuku.
Co to jest?
Hej, tu jestem. No, co z tobą?
Tam coś znowu. Czego tu takie losowe rzeczy były wstawiane? Troszkę tego nie rozumiem.
No, dalej.
A, zbiorę. Już tu nie wrócimy pewnie.
Jestem niepokonany. Jestem niepokonany.
O, kolejny się poddaje. Strasznie błądzę.
Halo, halo.
Nie wiem, czy tu byłem. No tu byłem chyba.
U.
To co? A to chyba z od oleju. Amerykanie coś wiedzą na ten temat.
Jestem niepokonany.
No, dalej.
Tu chyba kółko robimy.
Oho.
A ku. No, dalej.
O, jest życie dodatkowe.
A kuku.
U.
Fajnie. Kolejne. Nie wiem, pompy to były, czy co to jest? Nie wiem, jak się to nazywa. Nie wiem nawet, co to robi za bardzo. Powoli kończą się drogi możliwe.
Halo, halo.
No, dalej.
No, już nie wiem. Dobra. Idziemy tak, gdzieś może dojdziemy.
Mamy po lewej stronie na dole kompas, który w dżungli nie był potrzebny bardzo, ale tu może się okazać konieczny. Tu, a tu Aha, tu dalej się da iść.
Hej, tu jestem.
Halo?
No i wróciliśmy się tutaj. No nie, bez sensu. Nie wyjdziemy? Okej, da się. Naboje, nie wiem, nie będę tego kupować na razie. Nic mi nie mówi ta mapa. <laughs> Nie są zaznaczone miejsca, w których byliśmy. To już było. Tak, tak. To został już znaleziony. No tam na pewno byliśmy. Tam jest, ale to też było. Tu chyba. Albo i nie. No tak, to ta dziwna armata jest. Tu widzę, że jest kraniec mapy.
A, czyli go nie odkryłem. Aha. Ale go tam chyba nie było wcześniej.
Misja druga. Desert. Starożytne miasto.
Jeśli pamiętam, obok tego nurka się przychodziło, to nic tam nie było. No muszę później zobaczyć. Okej. Kolejną misję już w kolejnym wideo wyślę. Najważniejsze, że się znalazło i że działa. Tu wygląda dość obiecująco. Okej. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej.